9 czerwca w wieku 60 lat odeszła Weronika Apriłaszwili z domu Rozumejko, wybitna pedagog, absolwentka i wieloletnia nauczycielka Liceum nr 24 im. Marii Konopnickiej we Lwowie. Jej śmierć to ogromna strata nie tylko dla społeczności szkolnej, ale dla całego polskiego środowiska edukacyjnego na Ukrainie. Świętej pamięci Weronika Apriłaszwili była postacią wyjątkową, nauczycielką klas początkowych, która przez dziesiątki lat kształciła młode umysły i charaktery. Jej podejście do pracy z najmłodszymi uczniami wyróżniało się nie tylko profesjonalizmem, ale przede wszystkim sercem i oddaniem. Potrafiła w każdym dziecku dostrzec potencjał i rozbudzić w nim miłość do nauki. Wkład Weroniki Apriłaszwili w polską edukację został doceniony najwyższymi odznaczeniami. Otrzymała Medal Ministerstwa Edukacji Narodowej za szczególne zasługi w dziedzinie oświaty, Srebrny Krzyż Zasługi oraz odznakę Zasłużony dla Kultury Polskiej. Te wyróżnienia to jednak tylko zewnętrzny wyraz uznania. Prawdziwym pomnikiem jej pracy są setki uczniów, którzy przeszli przez jej klasy i wynieśli ze spotkania z nią nie tylko wiedzę, ale przede wszystkim wartości i życiową mądrość. Serdeczna koleżanka, niezastąpiony członek społeczności szkolnej, tak będą ją pamiętać wszyscy, którzy mieli szczęście pracować u jej boku.